Heja, pogrowionko. Jestem andziks i witam was ponownie w kolejnym odcinku Plague Tale Requiem. Jesteśmy w tym samym miejscu, co skończyliśmy w ostatnim odcinku w trzecim rozdziale. Tutaj szczury się objadają strażnikami, a my chyba musimy się dostać jakoś tędy. A tu mamy wejście schodami.
I hope Hugo's holding on.
I hate to say it, but he survived worse.
This has to stop.
No dawaj, Lukas. A, muszę trzymać.
Oh, we're going to have a problem.
What?
Nie, żaden problem.
There's no brake on this thing, so we'll have to run. That's it. Release on my go. Now, go!
Coming!
Lecimy!
Come on, faster!
I'm right behind you!
Nie wpadnij na szczura! Dobra, udało się.
<sighs> Yes.
We're here. Good work.
Look. No rats.
So they stopped at the city walls.
<sighs> They don't care about walls. They care about food.
I don't see any soldiers either.
Hey, I've just remembered. In Vaudin's laboratory, th- there was a fresco with an island on it. I saw it, Lucas. What about that? Vaudin must know about it.
All right, all right. I'll try to ask.
Thank you. Now, Mother said the herbalist lives at the edge of a forest. We should be close.
It's so quiet.
It feels off. There were people here not too long ago.
No blood. No sign of a fight.
Where are they?
Let's take advantage of this for now.
Gra ma sekrety, które nie są widoczne. Trzeba wchodzić w każdy zakamarek. Patrzę przy okazji, bo fajnie jest to zrobione, chociaż jednak są ograniczenia dalej. Nie da się daleko wyjść poza pewien teren. Tak jak było pokazane wcześniej, tam była jakaś wyspa i specjalnie nam ją pokazali. Jakieś przedmieście, powiedzmy, nie? To wioska przy, przed murami. Historycy mogliby się odezwać na tym kanale, komentować to i owo.
Someone used that forge recently.
No tak. Może coś wykujemy, właśnie!
Hey, there's a workbench here. You can improve your gear with it.
Aha!
You should take a look right now. We don't know what awaits us.
Oczywiście.
You're right.
Można zejść na dół. Czy nie? Ale gra mi nie pozwala zejść. Chyba muszę użyć tego.
Wait, I'll take a look at that workbench.
Ale czuję ten wiatr w pewnym sensie. I mam ochotę się ogrzać.
You'd really better take a look at this workbench now. We need all the help we can get to find that nightshade.
Jasne.
Sure.
Może da radę nosić dwa noże? Zobaczmy. Więcej amunicji możemy nosić. No. Ja mam ochotę na sprzęt, bo wtedy będzie więcej rzeczy. O, możemy też, to dawaj. No to wykorzystaliśmy wszystkie narzędzia.
That's better. That'll help.
We're good to go?
Yes, let's go.
To nóż zamieniła na resztki. Aha, rozumiem. Ja chcę mieć dwa noże.
Oh, there's a body here.
The rats.
No.
Został zabity. To nieciekawie, no.
Stabbed. Probably soldiers.
Tak, ale jak jest ciało, to i szczury mogą przyjść. Więc lepiej uważajmy. Ale się ogień pali, dosyć niedawno musiało być podpalone, co? Chyba że to właściciel podpalił. Kurde, no boję się teraz tych drzwi otwierać.
Huh?
Wiedziałem.
Come on. They're here. They're here too.
I told you, no wall can stop them.
It's those carcasses.
Yes, they keep following the blood.
But we don't know where the blood stops.
Chyba nie będę się skradał. Idziemy, idziemy. Robi się coraz ciemniej. My jesteśmy blisko lasu. Bo tu jest za dużo szczurów, także idziemy tutaj.
No.
Wow!
We forgot you. Well, I'll fix that.
No nie, no bez przesady. Nie, chodź tu, chodź tu.
To muszę użyć tego kamienia.
Better not let me find you!
Whew.
No.
I didn't expect that.
Oh, the damn bastard.
I'm afraid we're not done with them.
This has to end.
Pośpieszyłem się za bardzo, ale zaskoczyło mnie to. Ale dobrze, o to chodzi. Nie mogę oczekiwać, że będzie wszystko pięknie i łatwo szło jak z procy. <laughs> Zobaczmy, czy mogę to podpalić. Ej, szczurki, gdzie wyjdziecie?
Come on. Where's that damn nightshade?
Najważniejsze, że jesteśmy przy ognisku.
I know it looks like hell, but stay focused on your tasks. Cleaners, make sure the bodies stay in the light.
You stay right there, you hear?
Collectors, grab only what the garrison needs.
Still think you can catch me?
Food and weapons.
They act like it's war.
A war they've lost already.
Pytanie, gdzie możemy iść? Tamten budynek? Chyba. No raczej. Nie widzą mnie jeszcze, dobra. Czy pod stół warto wchodzić? Chyba nic nie znajdziemy.
Mistake in trusting the beast. We don't even know if the people we kill are sick anymore. Where does this stop? The beast is taking action. We need that now, or... Or the men will panic. I know.
No inkwizycji nie ma. To znaczy, pewnie gdzieś tam jest. Jest ich sporo, ale podejdźmy kawałek. Muszę się rozeznać w sytuacji.
Drawing blood. That's all they know.
They're soldiers.
They're just meat with swords.
Możemy zrobić Extinguisa.
Intruders!
They found us!
Nie tak!
Oh.
Be more careful.
I'm careful enough.
Okej, udało się. Ale właśnie. Jesteśmy teraz mocno ranni, czy... Ha, dobrze. Bo raz możemy chyba oberwać, a potem jak za drugim razem już zginiemy. Jakby się odnawiała energia w pewnym sensie. Bo i co teraz? A, mięsko. Droga wolna.
You stay right there, you hear?
No. Szczury, szczury wszędzie. Plus panowie. Nie mam siarki za bardzo, tak? Abym tak tego pana po prostu zgasił tam, no ale... Ale możemy kamienia użyć.
What are you doing? Remember what we're here for. I know. I do it for Hugo.
Ale musimy podejść tam, dobra. Nie trafię, trafię. Nie, może... Mogę tu przejść? Dobra. Możemy wabić tych kolesi też. Dobra, tędy mogłem też pójść, ale wtedy to było mniej więcej to samo, tylko z patykiem bym doszedł, dobra. Zajrzę tu do tego budynku w sumie. Może jakieś zasoby.
Keep squeaking if that makes you happy.
Te, do szczurów już gada, już.
Vicious.
Okej, pięknie. Tego, tego nam potrzeba. Jeszcze tylko więcej siarki, to będzie dobrze.
They killed people inside a church.
They don't give a damn anymore, Lucas. They're butchers. What did you expect?
I don't know.
Desecrating a church isn't beneath them now.
To jest sporo szczurów i tam jest jeszcze strażnik, ale nie widzę sensu, żeby tam iść. Biblia.
You won't get me today.
Tam mamy skrzynkę, to może spróbuję ją wziąć.
Hmm? Something moved. Better check.
A, no tak, kamyczka.
Better see what that was.
Stay away.
Something moved. Better check.
We have to hide.
Tylko że on nie może tu podejść, bo szczury. A nie, może. Chodź tu, chodź tu, Lukas.
Nothing at all. Still.
Mogę go wykorzystać jako mięsko też. Ale to trzeba być już naprawdę dobrym, mi się wydaje. W odpowiednim miejscu go trafić.
This is outrageous!
That's the herbalist.
What are you doing with my plants? I've got doctors and sick who need them!
That's why we need you and your plants. Now shut up.
Oh, Lord. These bodies. I, I knew these people.
Don't look at them if it upsets you.
This is not the rats doing. You did it. You killed them all. Now I want to see my wife.
Listen, it's been a damn long day, and my sword's still warm, so...
We have to do something.
They're surrounded by rats.
Well, you want me to help you? Ha! You're all dead already.
Listen, herbalist, stop right now.
You'll all be sick soon, and I'll laugh as I watch you die.
Stop! On your knees now!
He's going to kill him. I... I don't know what to do.
No, bastard! Damn bastard! The nightshade, Lucas. It's over.
Not yet.
Ja źle to zrobiłem. Kurde, ja to muszę zrobić od punktu kontrolnego. A misja się rozszalała. Co prawda to nie jest poziom Eli chyba. Jak go ocalić? Czy da radę w ogóle, nie? To jest ważne, czy po prostu tak się miało stać. Chciałem tylko to sprawdzić.
That's the hub.
Dead already. Listen, herbalist, stop right now. You'll all be sick soon, and I'll laugh as I watch you die.
Uratuj zielarza, czyli da radę go uratować.
Stop! On your knees now!
Give a damn anymore, Lucas. They're butchers. What did you expect? Shh. What?
What the hell was that thing?
You're not...
Go to hell.
Amicia, please.
No.
This is outrageous!
That's the herbalist.
What are you doing with my plants? I've got doctors and sick who need them!
Yeah, don't you look hungry?
That's why we need you and your plants. Now shut up. Oh, Lord. These bodies.
We have to do something.
They're surrounded by rats.
You want me to help you?
We have to hide.
Damn! One down!
Okej, udało się ocalić gościa. Chociaż nie trzeba było. Chociaż w przeciwieństwie do Rodrika w poprzedniej części, no, ten pan żyje, który i tak nie, nie gada z nami. Zgliczowany jest, może kiedyś zupdate'ują to. Trudno.
Ah, they've locked it.
Calm down. It's an ancient wall. There might be another way.
Yes, let's look.
To gdzie? A, tutaj. Się zastanawiałem, gdzie iść. No dobra.
Through here.
Tu już będzie punkt bez powrotu.
Uuu. No to jest zdecydowanie Last of Us dwa.
I think we're safe for now.
Albo Uncharted.
I made sure of it.
You didn't have to kill them all.
Just be glad you're not in one of those carts. Plants. Lucas, tell me, tell me it's here.
We're at the herbalist, but we'll have to look.
So what does nightshade look like?
Herbalist jest na zewnątrz.
Look for a purple flower in the shape of a star.
Purple star. Purple star.
No świetnie, dobra, to uważam, że będzie dobry moment, żeby skończyć ten odcinek.
No, that's not it.
I chyba glitch jakiś. Więc... Bo może z tym herbalistą dałoby radę coś zrobić. Więcej niż tylko tyle. To jeśli mieliśmy go nie ocalić, to po co pisało, żeby go ocalić, nie? Można było próbować, ale na przykład nie powinno to się udać, nie? Ale jednak się udało, a nic to nie wniosło. I nie dało nam to tak naprawdę nic. Ale to tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Tutaj był andziks i do pogrania. Cześć!